Dla nas Polska jest najważniejsza i tu się spotykamy pod tym hasłem. Ale pamiętajmy, że Polska jest częścią świata i nie możemy rozpatrywać Polski w oderwaniu od tego świata. Musimy pamiętać, że nasi sąsiedzi mają prawo do innej wersji historii, tak samo jak my do naszej. Musimy tego naszego prawa bronić. Musimy starać się to, co myślimy o historii naszej i innych, pokazywać innym, ale nie wolno nam tego robić w oderwaniu zupełnie od świata.
W roku tysiąc dziewięćset czternastym, gdybyśmy weszli do jakiegokolwiek gabinetu zachodniego mocarstwa, czy Rosji, czy Niemiec i zapytali się o sprawę polską, wszyscy by się pukali w głowy. To była wewnętrzna sprawa Rosji, Niemiec, Austro-Węgier. Nie istniała.
Głównie za sprawą Paderewskiego kwestia niepodległości Polski dostrzeżona została na arenie międzynarodowej. Za pośrednictwem swego przyjaciela Edwarda House'a, doradcy prezydenta Stanów Zjednoczonych, Paderewski informował prezydenta Thomasa Woodrowa Wilsona o sytuacji w Polsce, o polityce zaborców, o dramacie Polaków. Jak wiadomo, Paderewski dostarczył Wilsonowi obszerny memoriał, w którym uzasadniał konieczność odbudowy niepodległej, niezależnej gospodarczo Polski z dostępem do morza.
Mieliśmy rzeczywiście szczęście wówczas do wybitnych i polityków, i oficerów wojska polskiego, które się dopiero będzie de facto tworzyć.
Stanisław Patek z domu rodzinnego wyniósł oczywiście tradycje niepodległościowe, tradycje patriotyczne, no bo to, to jak mówimy o tych, o tych postaciach związanych z niepodległością, no to, to była ta generacja, to byli ci ludzie, gdzie o niepodległości się mówiło w domach rodzinnych, gdzie była tradycja powstańcza. Przepojony też ideą pozytywistyczną, ideą pracy dla ludzi, z ludźmi i takim, takim przeświadczeniem, że, że trzeba aktywnie uczestniczyć w pracy społecznej. Stanisław Patek należał do grona adwokatów, którzy bronili rewolucjonistów, bo tak oni się wtedy nazywali, którzy bronili młodych ideowców walki o niepodległość właśnie przed sądami carskimi. Stał się osobą zaprzyjaźnioną z Piłsudskim. Dla Stanisława Patka Piłsudski był wielkim autorytetem, był przede wszystkim świetnym politykiem.
Polityka polska musi mieć na względzie zarówno to, co mieści się w dziedzinie polskiej dyplomacji i tradycja polskiej dyplomacji, choćby właśnie tej uprawianej przez Romana Dmowskiego czy Ignacego Jana Paderewskiego, jest bardzo cennym i wartościowym dziedzictwem, które nam może dzisiaj się przydać, czyli ta Z jednej strony głęboka wiedza, refleksja na temat stanu możliwości, czyli ten realizm polityczny, co szczególnie chwalimy u Romana Dmowskiego, a jednocześnie realizm połączony z maksymalnym żądaniem w kwestiach polskich. Jego memoriał z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku przekazany Wielkiej Brytanii, a więc przekazany stronie, która nie była tak do końca zainteresowana powstaniem Wielkiego Państwa Polskiego, jest świetnym traktatem, w którym autor, czyli Roman Dmowski, pokazuje maksimum polskich możliwości po to, żeby Brytyjczycy nie odrzucili tego dokumentu, tylko po to, żeby go przyjęli. A więc rozumie wroga, bo de facto Wielka Brytania jest sojusznikiem, który może być postrzegany jako wróg wobec maksymalnych interesów polskich, a z drugiej strony ten wróg ma być przeniesiony na pozycję przyjaciela. A zatem tak trzeba ten memoriał stworzyć, żeby Wielka Brytania treść jego popierała, czyli odbudowę państwa polskiego de facto w granicach, jak się okazało, jeśli chodzi o zachód, północ i południe, takich granicach, jakie uzyskaliśmy w wyniku konferencji wersalskiej i późniejszych bojów plebiscytowych.
Historia własnego narodu, własnego państwa była zalecana w takich krajach jak Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, do studiowania dla polityków, dla tych, którzy sterują nawą państwa, ale również i dla nas wszystkich, bo my wszyscy, kiedy dokonujemy wyborów polityków, kiedy się interesujemy sprawami państwa, to je wzmacniamy. Jeżeli nie mamy tego zainteresowania, to wtedy rzeczywiście politycy hasają sobie, my na to wpływu nie mamy, nas to nie interesuje, a potem nagle budzimy się, że jest źle. Więc chociażby z tego względu warto historię poznawać i przypominać sobie. Oczywiście nie wszyscy będą tym zainteresowani i ja nie mam co do tego złudzeń. I w każdym społeczeństwie jest pewna liczba ludzi, którzy się tym nie interesują, yy, uważają, że niech ktokolwiek kieruje, byle oni mieli święty spokój. No ale po to mamy wolność, po to mamy dzisiaj swobodę, żebyśmy starali się myśleć również o państwie i wpływać na to, co w państwie się dzieje. A nie będziemy tego dobrze robić, jeżeli nie będziemy wiedzieli, skąd się różne rzeczy biorą, jaka jest ich geneza i dlaczego tak, a nie inaczej w przeszłości się działo.